Szczęść Boże, Ewelina Betiuk. Witam Państwa i zapraszam na południowe wydanie Informacji Dnia. Stany Zjednoczone, Unia Europejska, Kijów, a także Kanada potępiają referenda przeprowadzone na wschodzie Ukrainy. Społeczność międzynarodowa wprowadza kolejne sankcje wobec przedstawicieli Rosji, a także prorosyjskich separatystów. Ci w odpowiedzi proszą Rosję o pomoc militarną, bo jak to określają, mają do czynienia z agresją ze strony wojsk wysłanych przez rząd w Kijowie.
To, że referenda w obwodach ługańskim i donieckim nie będą uznane przez społeczność międzynarodową, było jasne już wcześniej. Po ogłoszeniu wyników, które w obu obwodach oscylowały w granicach 90 lub więcej procent, Unia Europejska ponownie ostro skrytykowała działania separatystów.
We will not recognize the annexation of Crimea and Sevastopol.
Nie uznając aneksji Krymu i Sewastopola, podobnie nie uznajemy tak zwanego referendum.
Likewise, we do not recognize the so-called referenda of yesterday.
Jest nielegalne, bezprawne i niewiarygodne.
They are illegal, illegitimate, and not credible.
Jest sposobem na to, by skłócić i podzielić społeczność ukraińską.
They are a way to stir up division among Ukrainians communities.
Nie tylko o podziale, ale o działalności przestępczej wymierzonej w mieszkańców Ukrainy mówił pełniący obowiązki prezydenta Oleksandr Turczynow.
Ta farsa, którą separatyści nazywają referendum, jest niczym innym niż propagandą i usprawiedliwieniem dla tych okropnych zbrodni, jak zabójstwa, tortury i porwania.
W podobnym tonie wypowiadają się Stany Zjednoczone.
As you know, President Obama has directed
W kontekście referendum Biały Dom wskazuje tylko jednego winnego, to Władimir Władimirowicz Putin.
the European Union and other leaders say the same. We're disappointed that the Russian government did not use its influence to forestall these referenda, say the same.
Jesteśmy rozczarowani, że rząd rosyjski nie użył swoich wpływów, aby zapobiec przeprowadzeniu referendum zgodnie z zapowiedzią prezydenta Putina, który 7 maja zapowiedział przełożenie plebiscytów.
That the Russian government did not use its influence to forestall these referenda, according to President Putin's call on May 7 for them to be postponed.
Odpowiedzią Zachodu wobec próby odłączenia od Ukrainy kolejnych regionów są nowe sankcje. Kanadyjskie wymierzone są w urzędników rosyjskich i ukraińskich separatystów. Obejmują one m.in. szefa Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej Walerija Gierasimowa. Łącznie na liście znalazło się 12 osób. Jeszcze dalej poszła Unia Europejska, która środki represji zastosowała wobec 13 osób, a także dwóch firm na terenie Krymu.
But we will keep up the pressure on Russia, and we have decided today not only to continue to prepare the third tier of sanctions, but to be clear that it is the attitude and the behavior of all parties, including Russia, towards the holding of the elections on May 25th that will be a major determinant of whether such sanctions are necessary.
Będziemy wywierać presję na Rosję. Postanowiliśmy także nie tylko przygotować trzeci etap sankcji. Jasne jest dla nas, że postawa i zachowanie wszystkich stron, w tym Rosji, wobec wyborów zaplanowanych na 25 maja będą głównym wyznacznikiem tego, czy wprowadzone sankcje są niezbędne.
Rosja stoi na stanowisku, że władze w Kijowie powinny zasiąść z separatystami przy jednym stole i omówić sytuację. Moskwa oczekuje od rządu Arsenija Jaceniuka realnych działań bezzwłocznego przeprowadzenia merytorycznych spotkań z przedstawicielami regionów południa i wschodu Ukrainy, które doprowadziłyby do ustabilizowania sytuacji w kraju.
Вы знаете, пока Никаких новых встреч по Украине не планируется.
Obecnie żadne spotkania na terenie Ukrainy nie są teraz planowane, jednak chcielibyśmy, aby wysiłki ku temu były kontynuowane, by jak najszybciej doprowadziły do jakiegoś postępu.
И мы бы хотели, чтобы не тормозились и поскорее бы материализовались в некий процесс.
Jednak prognozy co do możliwości przeprowadzenia rozmów nie są zbyt optymistyczne.
У нас такой информации нет, никаких даже предварительных переговоров по поводу этого не было.
Nie słyszałem wcześniej o tych rozmowach.
В целом я уже объяснил позицию, то есть о чем мы можем только говорить, только лишь переговоров по поводу этого не было.
Właściwie to wyraziliśmy nasz punkt widzenia. Nie ma o czym mówić, wcześniej już rozmawialiśmy, ale w sprawie wymiany zakładników i były to ostatnie rozmowy.
А в целом я уже объяснил позицию, то есть о чем мы можем только говорить, только лишь один из вопросов – это обмен заложников.
Rozmawiać nie chce również Kijów, który w dalszym ciągu będzie prowadzić akcję antyterrorystyczną.
Антитеррористическая операция на востоке страны не остановлена и не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и население здесь,
Nie przerywamy operacji antyterrorystycznej na wschodzie kraju i nie ma żadnych powodów, aby ją zatrzymać tak długo, jak terroryści będą terroryzować społeczność w obwodzie donieckim i obwodzie ługańskim.
в Донецкой области и в Луганской области.
Dziś przypada 113. rocznica urodzin pułkownika Witolda Pileckiego, żołnierza AK, autora pierwszych raportów o Holokauście, powstańca warszawskiego, którego po wojnie zamordowały władze komunistyczne. W kraju trwają uroczystości rocznicowe upamiętniające narodowego bohatera. Dziś m.in. ulicami Olsztyna przejdzie patriotyczny pochód na cześć Witolda Pileckiego.
113 lat temu w Ołońcu na północy Rosji urodził się Witold Pilecki, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, oficer Armii Krajowej. W 1939 roku brał udział w kampanii wrześniowej, by po jej zakończeniu przejść do konspiracji. Następnie z własnej inicjatywy dostał się do obozu Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu, gdzie zorganizował ruch oporu wśród więźniów. Po ucieczce z obozu walczył w Powstaniu Warszawskim. W 1947 roku został aresztowany przez władze komunistyczne, oskarżony o działalność szpiegowską, a następnie skazany na śmierć strzałem w tył głowy. W kraju trwają uroczystości rocznicowe upamiętniające do niedawna rotmistrza, a obecnie pułkownika Witolda Pileckiego. Ulicami Warszawy, Gdańska, Poznania i Wrocławia przeszły marsze poświęcone narodowemu bohaterowi.
Przyszłam po to, żeby oddać hołd rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu, człowiekowi, w którym widzę swój autorytet i autorytet wielu ludzi. I wiem, że jego życie, jego przykład daje nam nadzieję, że jeżeli będziemy go naśladować w naszym codziennym życiu, w naszych codziennych obowiązkach, to jednak nasza Polska będzie Polską, o jakiej on marzył.
Rotmistrz Witold Pilecki był szczególną osobą, osobą, która oddała wszystko, co miała dla ojczyzny. Poświęcił się nawet do tego stopnia, że oddał za nią życie. Jest to postać godna upamiętnienia.
W jednej z 10 jam grobowych badanych na terenie dawnego ogrodu więzienia UB przy ulicy Kopernika w Białymstoku archeolodzy odnaleźli łuski i kule. Teraz zostaną one oddane do specjalistycznego oczyszczenia i zabezpieczenia. Po tych zabiegach być może uda się odczytać datę ich produkcji. Jak mówi uczestniczący w pracach ekshumacyjnych dr Marcin Zwolski, historyk z białostockiego IPN-u, wszystko wskazuje na to, że jest to jama egzekucyjna.
Jama grobowa, w której znajdowały się łuski, jest bardzo obszerna. Wczoraj znaleziono w niej 11 szkieletów ludzkich. Ofiary to dorośli, najczęściej mężczyźni. Nie odkryto jeszcze kolejnych warstw jamy. Dopiero kiedy szczątki zostają podjęte i trafiają na stoły sekcyjne, antropolodzy mogą precyzyjnie określić płeć ofiary oraz w dużym przybliżeniu jej wiek. To właśnie w tym dole przed rokiem znaleziono m.in. złoty łańcuszek i medalik. Udało się odczytać napis na medaliku. Z błogosławieństwem matki, 4 marzec 1927 rok. Tu również odkryto pozłacany szwajcarski zegarek z wygrawerowanym napisem. Prezesowi Feliksowi Filipowiczowi na pamiątkę pierwszych 5 lat współpracy urzędnicy wodociągu białostockiego. 1 grudnia 1933 rok. Przy zegarku znaleziono też duży guzik od kurtki. Te przedmioty są wciąż badane, gdyż prokuratorom IPN prowadzącym śledztwo w sprawie zabójstw na terenie dawnego ogrodu więzienia karno-śledczego UB w Białymstoku mogą pomóc w dokonywaniu ważnych ustaleń. Wciąż prowadzone są poszukiwania kolejnych miejsc pochówku. W sumie od 5 maja odkryto ponad 40 szkieletów ludzkich. Na terenie więzienia przy ulicy Kopernika zabójstw dokonywali okupanci sowieccy i niemieccy. Jesienią i zimą 1944 roku oraz w 1945 roku gmach był zajęty przez jednostki NKWD, a część jego pomieszczeń przejął kontrwywiad Smiersz II Frontu Białoruskiego. W tym czasie do więzienia zwożono więźniów, głównie żołnierzy Armii Krajowej, z których następnie formowano transporty do sowieckich łagrów. Do końca stycznia 1945 roku deportowano stąd na wschód około 5000 osób. W latach 1945-1955 funkcjonariusze UB dokonywali egzekucji osadzonych. Ich ciał często nie wydawano rodzinom, ale grzebano na terenie więzienia oraz w innych miejscach. Wykonano około 250 wyroków śmierci, jednak liczba osób, które zginęły w obławach UB czy MO, a których zwłoki także zwożono do więzienia w Białymstoku, może być dużo wyższa.
Funkcjonowanie systemu ratownictwa medycznego omówią dziś posłowie Sejmowej Komisji Zdrowia. Nadzwyczajne posiedzenie komisji zostało zwołane w związku z karambolem na drodze S8, w którym zginęły 3 osoby.
Jak wynika z relacji świadków i nagrań rozmów, akcja ratunkowa po wypadku na drodze S8 była chaotyczna i źle zorganizowana. Posłowie liczą, że na posiedzeniu komisji w tej sprawie zjawi się minister zdrowia Bartosz Arłukowicz. Chcą oni poznać propozycje zmian prawnych w zakresie ratownictwa i sposoby egzekwowania wprowadzenia odpowiednich działań.
Prawda jest taka, że ustawa o ratownictwie sobie, życie sobie i nie jest to pierwszy przypadek, kiedy widać chaos i bałagan, związany również z niepodejmowaniem działań w tej sprawie przez poszczególnych wojewodów, związany z oszczędnościami na chociażby liczbie karetek. Wszystko to, mam nadzieję, dzisiaj wyjaśni minister i powie, kiedy podejmie odpowiednie działania zaradcze.
W karambolu uczestniczyło 11 pojazdów, zginęły 3 osoby, w tym dwuletnie dziecko. 25 osób zostało rannych. Minister zdrowia zarządził w tej sprawie kontrolę. Sprawę bada również prokuratura.
W święto Matki Bożej Fatimskiej parafia pod wezwaniem świętego Kazimierza w Kartuzach przeżywa swoje dziękczynienie za kanonizację Jana Pawła II, wielkiego czciciela Matki Bożej Fatimskiej. Podczas mszy świętej, która rozpocznie się o godzinie 17, wierni będą także dziękować za przyczyną Matki Bożej za cudowne ocalenie świętego Jana Pawła II z zamachu. Na uroczystości zaprasza ksiądz Ryszard Różycki, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza w Kartuzach.
Chcemy przez wprowadzenie relikwii Jana Pawła II wyrazić naszą radość z faktu kanonizacji, ale chcemy także jakby na nowo zasłuchać się w to, co papież do nas mówił przez lata swojego pontyfikatu. Nasza radość jest tym większa, że uroczystością przewodniczył będzie ksiądz prałat Sławomir Oder, postulator generalny procesu kanonizacyjnego Jana Pawła II. To on staje się jakby świadkiem świętości, skoro musiał te wszystkie dowody na świętość zebrać i będzie to dla nas jedyna niepowtarzalna okazja, by spotkać się z kimś, kto jakby namacalnie może o świętości Jana Pawła II powiedzieć.
W pierwszej turze wyborów prezydenckich na Litwie wygrała Dalia Grybauskaitė. Obecna prezydent uzyskała ponad 45% głosów, co oznacza, że odbędzie się druga tura. Jej rywalem o fotel prezydenta Litwy będzie Zigmantas Balčytis.
Żaden z kandydatów nie uzyskał wymaganej większości 50% głosów, aby już w pierwszej turze zostać głową państwa. Było to wielkie zaskoczenie. Eksperci spodziewali się, że uda się to obecnej prezydent, ale Litwini zdecydowali nieco inaczej.
Grybauskaitė
Myślę, że mało kto spodziewał się, że Grybauskaitė nie wygra w pierwszej turze. Ten wynik jest pozytywny, ale kto będzie prawdziwym zwycięzcą, zobaczymy w drugiej rundzie.
Druga tura odbędzie się w tym samym terminie co wybory do Europarlamentu.
Jestem wdzięczna, że ponad 600 tysięcy ludzi głosowało na mnie i mnie wspierało. Z 7 kandydatów mój wynik był dobry.
Tai yra daugiau negu prognozavo pirmam turui sociologai, kiek žinau.
Mam nadzieję, że ci sami ludzie, którzy mnie wspierali, będą mnie wspierać po raz kolejny.
Ir turint galvoje 7 kandidatų dalyvavimą, iš tikrųjų.
Litewska Żelazna Dama, jak nazywana jest Grybauskaitė, zmierzy się z kandydatem Litewskiej Partii Socjaldemokratycznej Zigmantem Balčytisem. W pierwszej turze uzyskał ponad 13% wyborców.
Aš esu susikoncentravęs ir esu apsisprendęs
Jestem skoncentrowany i zdeterminowany, aby aktywnie uczestniczyć w drugiej turze wyborów i wygrać te wybory prezydenckie.
aktyviai dalyvauti antrame rinkimų ture ir laimėti šituos prezidento rinkimus.
O najwyższy urząd w państwie walczyło 7 kandydatów. Lidera akcji wyborczej Polaków na Litwie Waldemara Tomaszewskiego poparło nieco ponad 8% wyborców. Jest to 2 razy więcej niż w poprzednich wyborach prezydenckich. Tomaszewski wygrał w rejonie wileńskim, solecznickim i w Wisagini. W Wilnie zajął drugie miejsce, ustępując tylko Dalii Grybauskaitė. Frekwencja wyniosła około 52%. Najwyższa była w rejonach, w których mieszka wielu Polaków, czyli na Wileńszczyźnie.
Wybory do Parlamentu Europejskiego coraz bliżej, mimo to euroentuzjazmu nie widać, a coraz lepsze notowania w państwach wspólnoty notują partie eurosceptyczne opowiadające się za pełną suwerennością. Czy Europejczycy powrócą do idei wspólnoty niepodległych państw? Tego dowiemy się pod koniec maja.
Europa, która jeszcze do niedawna zdawała się obierać kurs mocno na lewo, dostała zielone światło do skrętu w prawo. Rosnące podatki, coraz nowsze regulacje prawne, często związane z tak zwaną walką ze zmianami klimatycznymi. Wcześniej urzędnicy z Brukseli wydawali miliony euro na walkę z tak zwanym globalnym ociepleniem. Stąd coraz mniej jest euroentuzjastów, którzy widzą sens Unii Europejskiej. Prawica w Europie jednym głosem wskazuje, że unijne restrykcje szkodzą przede wszystkim gospodarkom poszczególnych krajów.
Weiterhin werden Unsummen nach Brüssel gepumpt und großzügig Milliarden Euro an Banken und Staaten verteilt, die falsche Bilanzzahlen gemeldet haben.
Do Brukseli pompowane są ogromne sumy, a następnie te miliardy euro są hojnie rozdzielane do banków i państw. Ten niewłaściwy bilans został już zgłoszony.
Mit dem ESM soll die Unabhängigkeit Österreichs zum Grabe getragen werden.
Europejski Mechanizm Stabilności prowadzi niezależność Austrii do grobu.
Gleichzeitig fordern auch die österreichischen
Liczne protesty w Hiszpanii, Portugalii, a przede wszystkim w Grecji są szczelnie przykrywane przez wydarzenia na Ukrainie, choć i w krajach wspólnoty niejednokrotnie dochodziło do dantejskich scen. Nadmierny fiskalizm odczuwalny jest także w Wielkiej Brytanii. Tam prawica także wskazała winowajcę.
Nasz parlament i nasi przywódcy są teraz bezsilni. Większość przepisów jest teraz regulowana w Brukseli.
Niekorzystny bilans unijnych wymysłów przekłada się na notowania partii eurosceptycznych. W Austrii Partia Wolnościowa osiągnęła próg 20%. W Wielkiej Brytanii Partia Niepodległości Zjednoczonego Królestwa może liczyć na blisko 30%. Natomiast we Francji pierwsze skrzypce z wynikiem 23% odgrywa Front Narodowy.
Czujemy niesamowity zapał, wielki dynamizm. Myślę, że większość Francuzów zrozumiała, że stawką wyborów 25 maja jest przyszłość naszego kraju. Nasza wolność, nasz dobrobyt i nasze bezpieczeństwo. Wszystko to jest zagrożone.
Także w Polsce Prawo i Sprawiedliwość opowiadające się za Europą niepodległych państw jest liderem sondaży. Powyżej progu wyborczego jest również eurosceptyczna Nowa Prawica. Ogromne szanse ma Solidarna Polska, która mocno angażuje się w obronę zasobów polskiego węgla kamiennego w kontekście wykorzystania go jako źródła energii.
I to wszystkie informacje. Po południu spotka się z Państwem Piotr Krupa, a ja już w imieniu całego zespołu Informacji Dnia dziękuję za uwagę. Życzę dobrego popołudnia z Panem Bogiem.
Szczęść Boże, Julita Mirecka. Wszystkich widzów telewizji Trwam zapraszam na informacje o pogodzie. A na początek spójrzmy na mapę Europy. Na przeważającym obszarze kontynentu niże z dość aktywnymi frontami atmosferycznymi. Słabe układy wysokiego ciśnienia na krańcach wschodnich i zachodnich. Warunki pogody nad Polską kształtują wspomniane niże z frontami atmosferycznymi. Z zachodu Europy nad obszar naszego kraju napływa chłodniejsza i wilgotna masa powietrza. Nad Hiszpanią oraz w rejonie Moskwy dziś słonecznie. Nad pozostałą częścią Europy dużo chmur z przejaśnieniami i opadami deszczu. Lokalnie zagrzmi. Termometry w najcieplejszym okresie dnia wskażą od 13 stopni Celsjusza w Berlinie, 15 w Paryżu oraz Londynie, 21 w Bukareszcie, Rzymie, a także Marsylii, do 25 w Atenach. Tak przedstawia się prognoza pogody dla Europy, a już teraz przechodzimy do warunków pogodowych w Polsce. Na Pomorzu i Zachodzie możemy spodziewać się dziś więcej przejaśnień. Natomiast na pozostałym obszarze w dalszym ciągu dużo chmur z przelotnymi opadami deszczu. Na Podlasiu, w centrum, a także na Dolnym Śląsku niewykluczone pojedyncze burze. Temperatura maksymalna wzrośnie od 12-13 stopni Celsjusza na Wybrzeżu i Pomorzu, 15-16 stopni w centrum, do 17-18 na wschodzie oraz południu. Wiatr umiarkowany i dość silny z zachodu. Przewidziano na dziś wzrost ciśnienia, a barometry w Warszawie wskazały w południe około 1011 hektopaskali. I na koniec jeszcze kilka słów o prognozie pogody na jutrzejszy dzień oraz na czwartek. Zapraszam. Jutro na wschodzie pochmurno z opadami deszczu. Na pozostałym obszarze również sporo chmur z przejaśnieniami i rozpogodzeniami. Lokalne słabe opady deszczu możemy napotkać na Pomorzu Zachodnim i na ziemi lubuskiej. Temperatura maksymalna wzrośnie od 11 stopni Celsjusza na Lubelszczyźnie do 15 w centrum kraju. Wiatr umiarkowany, okresami dość silny z północnego zachodu.
Jutro spodziewane są wahania ciśnienia, a na barometrach w Warszawie będzie około 1017 hektopaskali. W czwartek w ciągu dnia na wschód i południe od linii Białystok, Łódź, Opole zachmurzenie całkowite z opadami deszczu, które szczególnie na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie będą intensywne. Uwaga, w Karpatach spodziewane są silne ulewy. Na pozostałym obszarze kraju sporo chmur z przejaśnieniami. Na Pomorzu możliwe rozpogodzenia. Temperatura maksymalna wzrośnie od 6-9 stopni Celsjusza w Małopolsce i na Podkarpaciu do 17 w Wielkopolsce. Wiatr silny i porywisty z północy. Wszystkim Państwu dziękuję za uwagę i życzę dobrego dnia.